Kamerze.
Bąbel, a ty co uważasz o retellingach? Hej wszystkim, tu fantastyczne siostry Ola i Bąbel.
I Gaba. <laughs> Tak, Bąbel, Bąbel jest naszym gościem. No nie odpychaj go, gościem specjalnym.
Nie odpycham go.
E, I my przychodzimy do Was, żeby dzisiaj porozmawiać o retellingach, a mianowicie o tym, co o nich uważamy, e, a też przedstawić krótką opinię dotyczącą tych retellingów, które już przeczytałyśmy. Ja uważam ogólnie, że retellingi są bardzo fajnym sposobem, żeby mm, pokazać współczesne problemy na podstawie jakby tych starych, już dobrze znanych nam historii. E, oczywiście one mają swoje plusy i minusy. Ja też nie za dużo książek przeczytałam z tym, mm, nie wiem, motywem przewodnim, jeśli to tak można nazwać w ogóle. E, przeczytałam chyba tylko dwie książki, o których zresztą zaraz się dowiecie. E, ale uważam, że to naprawdę spoko pomysł. W tych, e, które ja czytałam, rzeczywiście te problemy współczesnego świata były i to mi się podobało. Uważam, że w sumie dodatkowo to może skłaniać do czytania osoby, które zazwyczaj nie czytają, bo na przykład bardzo lubią jakąś daną historię, na przykład jakąś bajkę Disneya yy, i chcą jakby to sobie odtworzyć na nowo, tylko że w innej postaci i wtedy sięgają po taką książkę. Tylko w sumie pytanie jest wtedy, czy się nie zawiodą, bo różne są te retellingi z tego co wiemy. No ale to już inna kwestia, prawda? A ty co uważasz?
Ja uważam, że to może być fajne mm, takie jakby odświeżenie historii danej, bo też y, nie każdy lubi daną bajkę, czy coś w tym stylu, a jak przeczyta książkę, gdzie ta, y, ten motyw tam zawarty jest y, jakoś opowiedziany w inny sposób, dotyczy czegoś innego, to nie wiem, może na przykład polubić ten mit, y, Jezu, tą baśń, czy coś w tym stylu. Ja ogólnie jestem, no tak.
Też jestem na tak.
To ja może zacznę od retellingu, który moim zdaniem jest dość kontrowersyjny w takim sensie, że ma tyle samo zwolenników, co przeciwników. To jest taki love-hate relationship, ale mnie się bardzo podobał. Mówię tutaj o, <laughs> o Kirke. E, przeczytałam tą książkę, nie wiem, ze cztery lata temu chyba, tak mi się wydaje. Ogólnie moim zdaniem ta książka jest po prostu o dojrzewaniu kobiety, o takim właśnie dojrzewaniu do pewnych decyzji, o, odkry- o przede wszystkim odkrywanie siebie, swoich możliwości, swoich e, jakichś granic, ale też wykracza- wykraczanie poza swoje granice, jakiejś strefy komfortu. E, Okej, mogę się zgodzić z tym, że ta książka nie porywa fabułą, nie ma tam jakichś zwrotów akcji, nie ma też tam takiego słownictwa, które natężają tą fabułę, tak jak właśnie w, nie wiem, w Gołębiu i Wężu, to tam po prostu tempo to jest po prostu zawroty, naprawdę, tam cały czas coś się dzieje. I też tak samo w Cieniu i Kości, tam też cały czas coś się dzieje, a tutaj ten czas w tej książce, powiedzmy, to tempo powieści jest wolniejsze i też tym samym jest bardziej refleksyjne. I na przykład ja sama się zastanowiłam nad sobą po, po przeczytaniu tej książki. To, nie, to było po prostu bezwiedne, bo wiem, że to może głupio zabrzmi, ale tak się zastanawiałam, co ja bym zrobiła na miejscu Kirke, bo ona była wystawiana na wiele prób przez śmiertelników, przez bogów, przez y, ukochanego, przez y, dzieci, przez swoje, własnych, swoje własne służki tak naprawdę. Ona była non-stop wystawiana na próbę. Cały czas po prostu i to się nie zmieniło do końca. Ona e, odkrywała to, na ile sobie może pozwolić, zarówno w świecie olimpijskim, w świecie boskim, jak i w świecie e, śmiertelników. Moja, tak jak mówię, to jest chyba top ten moich ulubionych książek w ogóle. I chyba teraz, jak już jestem trochę starsza, e, to zabiorę się do rereadu. E, uważam, że to jest e, świetna książka i ja wiem, że się powtarzam, ale naprawdę bardzo Wam polecam każdej osobie, która w ogóle lubi mitologię grecką i chce po nią sięgnąć właśnie w takiej nowoczesnej wersji.
Słyszałam, że jest bardzo statyczna, taka, yy, nie ma tam za bardzo fabuły, tylko bardziej właśnie, nie wiem, jakieś opisy wewnętrzne albo coś takiego.
No tak, no bo ona jest statyczna. No tak, no bo to jest prawda, tak, tam tak jest właśnie, ale to służy książce, to naprawdę nie jest tak, tak jak, nie wiem, opisy przyrody w Krzyżakach, że po prostu, że wiecie, czytacie już po dziesiątej stronie opisów jakichś stepów, czy tam, nie no, nie stepów, bo tam nie było stepów, ale no nie wiem, pola grunwaldzkiego, po prostu chce wam się rzucić tą książkę w kąt i tyle. Opisy tutaj, mimo tego, że są dość długie, służą tej książce. Ona mnie zaczarowała i ja najchętniej, ja naprawdę bardzo bym chciała poznać jej losy dalsze, mimo tego, że to już jest zamknięta książka. Na tylu stronach mieści się całe życie Kirke. I no, świetna jest ta książka.
No mega intrygująca taka i ciekawa, jak mówisz. W sumie nie wiedziałam, że to nawet takie może być ciekawe. Bo ja tylko, e, znaczy, wiecie, ja, znaczy wiedziałam, że to jest ciekawe i oczywiście wiedziałam, że to jest e, jedna z Oli ulubionych książek, ale ja bardzo lubię, jak coś się dzieje.
Nie.
I, i tak się trochę bałam, że to mogłoby być, wiecie, takie za bardzo,
Że może się znudzić trochę w pewnych momentach.
no takie nudne trochę, no bo jakieś same opisy, czy tam wewnętrzne przeżycia, ale w sumie jak opowiadasz, no to mnie zachęciłaś trochę.
Właśnie, co mi jeszcze się podoba, teraz mi się przypomniało.
To, w jaki sposób autorka wykreowała postać Odyseusza. Postać Odyseusza, która tutaj jest odczarowana z powszechnego mitu, że to był taki bohater. To tutaj on jest przedstawiony trochę inaczej, nie chcę wam spoilerować. Jeżeli chcecie, to sięgnijcie. I też jeszcze kolejna rzecz, która mi się bardzo podobała, tu też tak bardziej patrząc z perspektywy moich studiów, język tu jest bardzo piękny, naprawdę. To jest, to jest literatura piękna przez wielkie P, naprawdę.
Dobrze, czyli pierwszy retelling na plus. <laughs> Dobrze, to może ja powiem o Pod taflą, który ostatnio przeczytałam.
Na plus.
Chyba nawet w tamtym tygodniu, więc całkiem niedawno. Co tu mogę powiedzieć? Ja myślałam szczerze, że to jest raczej książka taka, wiecie, dla dzieci czy takiej no młodszej młodzieży. Trochę mnie zmyliło to sama ta okładka, bo ona jest taka, nie wiem, według mnie trochę taka bardzo ładna, ale taka dziecięca, taka dziecinna.
Dziecinna. <laughs> Dziecięca, tak.
I na dodatek książka ma bardzo dużą czcionkę, jak na, wiecie, książkę taką dla, nie wiem, dorosłych, czy tam dla...
Starszej młodzieży?
Tak, no właśnie. No a okazało się, że naprawdę się mylę, bo byłam do niej nastawiona tak, myślę, że to będzie fajna rozrywka, ale wiecie, nic specjalnego, a tu nagle, no naprawdę mi się to bardzo spodobało, bardzo się wciągnęłam. Przez pierwsze, nie wiem, może tam około pięćdziesięciu stron nadal trochę byłam sceptyczna, ale ogólnie jest to bardzo na plus. Może trochę o fabule, bo jakby, no tak, wszyscy wiemy, o co chodzi, że tu jest mała syrenka i czego ona chce i że wypływa na ląd, ale tym, czy tak, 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 jest książę, trochę właśnie inaczej przedstawiony niż, niż w tej oryginalnej bajce, ale jeszcze chciałam powiedzieć o jednej rzeczy, która się różni.
To jest książę?
Jest to to, że tutaj mamy, nie mamy właściwie tej matki małej syrenki i jej sióstr, bo teoretycznie została ona zabita przez ludzi. I ta mała syrenka właśnie, tu jest Murigan, ona wypływa na ten ląd nie tylko dla tego księcia, ale też żeby poznać tajemnicę tej matki, dlaczego ona właściwie zginęła, co się z nią stało, czy ona zginęła, czy ona, nie wiem, jest gdzieś na tym lądzie i żyje sobie wśród ludzi, nie wiadomo co. No i w każdym razie bardzo mi się ta książka podobała. Jest mm, Takim manifestem feministycznym, można powiedzieć. Nie mam tu nic praktycznie, do czego miałabym się przyczepić. Nie chcę też spoilerować, dlatego nie będę o tym długo mówić, bo jakby samą historię, wiecie, każdy zna. Tylko tu chodzi o te dodatki, o takie jakby smaczki, o mm, różne dialogi, które właśnie sprawiają, że ta książka jest e, feministyczna, jest y, też taka skierowana ku e, normalizowaniu, wiecie, y, różnego rodzaju ciał, można powiedzieć. Nie chcę właśnie, nie chcę tu więcej spoiler, spoilerować, dlatego mogę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, yy, która, do której mogę się przyczepić, bo według mnie książka jest serio super. Naprawdę bardzo dobrze ją oceniłam, bardzo dobrze się przy niej bawiłam, ale nie tylko się bawiłam, ale też się trochę, wiecie, nauczyłam, trochę poczytałam właśnie takiej feministycznej lektury. No ale jednak yy, według mnie zakończenie, a raczej nie samo zakończenie, tak jak się skończyła książka, tylko same kilka ostatnich scen było za bardzo, moim zdaniem, mm, patetycznych, takich wzniosłych, yy, tutaj, wiecie, takie dialogi, jakieś takie niby przemówienia czy coś. Mm, no, według mnie, yy, jeśli cała ta książka właśnie jest napisana takim, nawet nie chodzi o język, ale w sumie jest taka, wiecie, yy, bardzo taka przystępna i taka nie ma właśnie w niej wzniosłości, tylko że wszystko jest takie normalne, te myśli feministyczne są takie normalne, te wspieranie swoich sióstr też jest normalne. A tutaj na koniec wywalona, dwie sceny wywalone, yy, które po prostu są wzniosłością. Yy, ogólnie koniec też mi się podobał, ale chodzi mi właśnie nie o to, jak to się skończyło, tylko o te właśnie dwie ostatnie sceny, można powiedzieć, ale ogólnie książkę oceniam bardzo na plus. I też ma bardzo dobre opinie, więc mega się cieszę, że ją przeczytałam, bo zresztą dostałam ją od Oli. Więc yy, cieszę się, że udało mi się po prostu po nią sięgnąć.
Słuchajcie, zostajemy w morskich klimatach. Również czytałam <laughs> retelling Małej Syrenki. Ale to już niestety nie, nie był tak dobry, tak jak Gaba opisywała swój, yy, znaczy książkę, która swój retelling, a ten mój, który Wam teraz przedstawiam, czyli Pieśń Syreny. No niestety ja nie mam nic dobrego do powiedzenia na temat tej książki. Na okładce jest napisane: mroczna wersja Małej Syrenki, w której morskie głębiny zamieszkują przerażające zabójczynie. Słuchajcie, to właśnie ma być taka, może nie może powieść grozy, ale tam ma po prostu być groza cały czas. Właśnie mamy się bać tych syren, yy, mamy bać się też morza. Przynajmniej ja to tak odczułam, że mam się bać morza, bo tam nie wiadomo, co tam jest i jak e, zabójczyni książąt, czy tam pogromczyni książąt e, nie złapie, to wiecie, kaplica, koniec. Ale no niestety tam nie było żadnej grozy, tam nie było żadnego klimatu, tam to po prostu No wiecie, tak jak Gaba mówiła, znacie historię i tutaj właśnie potoczyło się wszystko tak, tak jak potoczyła się um, w tym tradycyjnym ujęciu, powiedzmy. Po prostu yy, jest zakochana w księciu, ta główna bohaterka i to tyle.
A sorry, że ci przerywam, ale chciałam tylko powiedzieć, że jeśli chodzi właśnie o Pod taflą, to mi się bardzo podobało też to, że to życie na lądzie okazało się, że nie jest takie idealne i nie jest takie, wiecie, wymarzone, że to nie wygląda wcale tak, jak, jak ta Morrigan sobie wyobrażała.
No spoko.
I rzeczywiście to jakby nie było takie czarno-białe, więc to też mi się podobało, ale widzę, że w tej książce chyba tak nie było.
No nie, tak nie było. Oczekiwałam tej grozy, oczekiwałam takiej nietuzinkowej opowieści, opowieści, a dostałam po prostu tak oklepane, odgrzewane kotlety po prostu. Ta główna bohaterka była nijaka, książę był nijaki, świat był nijaki, wszystko to było po prostu nijakie, a końcówka, w sensie samo zakończenie to po prostu... No, no nie, no nie podobało mi się.
<laughs> Nie ma co gadać.
No nie ma co gadać.
<laughs>
Ja w ogóle widziałam, że ta książka ma raczej dobre opinie. Chyba tam ze cztery na pięć gwiazdek, czy coś, czy, czy coś w tym stylu, ale ja bym dała jej może z jeden i pół gwiazdki.
Wow, mocno.
Albo ze, ze, ze dwa może. No bo tam nie ma niczego charakterystycznego, rozumiesz? Tam po prostu wszystko jest takie, na przykład tej y, Lirze, to wszystko jej idzie po myśli, ona nie ma w ogóle żadnych takich, nie wiem, autorefleksji po prostu. Ten książę to też jest tylko taki, żeby pokazać, y, jaki to w ogóle jest życie niesprawiedliwe, że on musi być tym księciem. Może teraz wam spoileruję czy coś, ale to może nawet i lepiej, po prostu nie będziecie sięgać po tę książkę, no bo nie warto, serio, nie warto moim zdaniem. I to jest, na pewno to jest nieudany retelling y, Małej Syrenki, ja z niego w ogóle kompletnie nic nie wyciągnęłam.
Więc podsumowując, jak macie do wyboru albo Pod taflą, albo
Pieśń Syreny.
Pieśń Syreny, to bierzcie Pod taflą, zdecydowanie.
Tak, tak.
Czy...
Słuchajcie, teraz mi się przypomniało, że ja jeszcze czytałam Wiedźmę Morską w ogóle, która jest yy, w...
Tak, wstawimy okładkę oczywiście.
Tak, wstawimy okładkę, żebyście mogli, mogli zobaczyć. Przypomniałam sobie, że to czytałam i to też był taki gniot po prostu. Ja nie będę już więcej zajmowała y, czasu, żeby opowiadać o tej książce, ale Pieśń Syreny y, i Wiedźma Morska są takie gnioty, że ja wam tego kompletnie nie polecam, bo jeżeli to było złe dla mnie, ja tu bym dała jeden i pół gwiazdki, ewentualnie dwie, jakbym miała dobry humor, no to Wiedźmie Morskiej bym dała minus dwie. Tam wszystko było złe, <laughs> naprawdę, to po prostu wszystko było złe, to nie było nic dobrego. Tutaj może przynajmniej ten świat był taki jakoś w miarę wykreowany, to tam, e, tam nic nie ma.
Koniec na temat Arielki.
Koniec o morskim morzu, tak. Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein czytałyśmy obie. Ja to czytałam też już jakiś czas temu, chyba w tamtym roku w wakacje jakoś, ale bardzo mi się podobała ta książka. To była taka... No fajnie był, został opowiedziany jeszcze raz ten mit o tym Frankensteinie. A Gaba czytała w tym miesiącu.
Tak, ja czytałam w tym miesiącu, bo y, od chyba marca robimy sobie z Olą taką wymianę książek, że ja wybieram jej jedną y, z moich książek, których ona nie czytała, a ja bardzo lubię, uwielbiam. No i na odwrót. I Ola właśnie wybrała mi Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein. I co?
Ogólnie tak, i ja ogólnie y, nie czytałam oryginału y, Mary Shelley.
Pozytywnie, tak, pozytywnie. Ja też nie.
Y, znaczy, nie czytałam całego, czytałam fragmenty, bo to też mi było potrzebne na moje studia. Y, I ja wiem, o co chodzi we Frankensteinie y, i jakby, no wiecie, no ja ogarniam, o co tutaj chodzi. Y, I jakby moim zdaniem to jest retelling i to też nie jest retelling, bo moim zdaniem y, Mroczne Dzieje to jest taka, takie luźne zapożyczenie bardziej z tego mitu o Frankensteinie yy, niż samo przedstawienie jakoś inaczej tej historii o Frankensteinie. Wiecie, o co chodzi?
Według mnie tak luźne zapożyczenie, yy, jakby, no ja też, wiecie, nie znam Frankensteina, ale tak chyba mniej więcej każdy z nas może powiedzieć, o czym to jest. A tu historia jest w ogóle pokazana trochę z innej perspektywy, bo właśnie jest yy, yy, pokazana z tej perspektywy Elizabeth Frankenstein, yy, na początku książki zresztą jeszcze nie jest Frankenstein, yy, która zaprzyjaźnia się, a zresztą jest wykupiona, żeby zaprzyjaźnić się z y, Wiktorem, czyli naszym drugim głównym bohaterem, który jest dzieckiem bardzo trudnym.
Mhm. Mhm. Tak.
Elizabeth wyjeżdża do tego miasta, w którym studiuje Wiktor, żeby zacząć go szukać. No i później w ogóle losy się tak toczą, że ta książka jest bardzo dynamiczna. Bardzo dużo się dzieje.
No tak, ale też na początku mówiłaś, że trochę cię nudzi, w sensie, że się wlecze trochę.
E, tak, bo mm, jakbym miała porównać pierwsza część a druga część, to druga jest o wiele lepsza. E, oprócz tego, że jest więcej fabuły, to też jest więcej takiego, wiecie, przekazu, bo tam też są takie elementy feministyczne e, i takie elementy jakby odnajdywanie siebie, e, swojej tożsamości, kiedy inni oczekują od nas czegoś innego.
Mhm.
Więc ogólnie bardzo mi się ta książka podobała i też się zdziwiłam, bo po pierwszej połowie tak trochę byłam, wiecie, główna bohaterka mnie irytowała.
Yy, I też jakby przez pierwszą połowę chyba yy, akcja toczy się yy, szybko, ale jakby ciągle jest yy, w tym samym miejscu, ciągle jest w tym mieście. Nie chcę za bardzo też mówić, co się tam stanie. Yy, ale ogólnie jest na plus, serio. Bardzo mi się podobała, bardzo mi się podobało właśnie yy, ten przekaz i też no druga część według mnie była o wiele lepsza niż pierwsza.
No tak. No ale też nie ma co oczekiwać jakichś, wiecie, cudów, bo to też nie jest jakaś wybitna literatura, ale ja na przykład bardzo dobrze się przy tym bawiłam. Jak ja przeczytałam tą Elizabeth Frankenstein i wiecie, tam wyrachowane serce czy coś w tym stylu, to sobie myślałam, no, no super to już będzie, ale jak czytałam, to naprawdę bardzo mi się podobało. To fajna. Autorka fajnie sobie zapożyczyła y, tą książkę, w sensie oryginał Frankenstein, i fajnie to sobie tak przetworzyła y, na to, co ona wymyśliła. To wiecie, to nie jest taka chamska zrzynka, to też nie jest jakieś, wiecie, tam daleko, tam, tam, że jakbyście y, czytali, to tam coś by wam dzwoniło, ale nie wiadomo w jakim kościele, że no jakiś tam był Frankenstein czy coś w tym stylu. Y, tutaj są bezpośrednie i niebezpośrednie nawiązania do oryginału i ogólnie jest naprawdę bardzo fajna.
Tak, ogólnie na plus.
Tak, fajny, fajny retelling.
Więc jak widać, niektóre retellingi są naprawdę super. Yy, tak jak trzy z naszych pięciu czy sześciu książek, o których mówiłyśmy, a niektóre są totalną klapą, <laughs> tak jak mówiła Ola.
Kurczę, to, to coś, tu, coś jest z tą małą syrenką, <laughs> że, że to po prostu...
W ogóle bardzo dużo tych retellingów jest w sumie Małej Syrenki, jak teraz.
No, ale też nie zapomnijmy o w ogóle chyba teraz najpopularniejszym retellingu, w ogóle wisienki na torcie, czyli A Curse so Dark and Lonely.
Tak. Tak. Mam w planach, mam w planach, jeszcze nie wiem kiedy.
A ja nie mam w planach, ale...
Podobno jest super, podobno jest super, więc y, zobaczymy. Jeżeli czytaliście, to też możecie napisać nam w komentarzu, czy w, w ogóle warto po to sięgnąć.
Mhm.
I zresztą, jeśli czytaliście którykolwiek retelling z naszej listy, albo y, może całkowicie inny, to dajcie znać nam w komentarzu. Zapraszamy oczywiście na naszego Instagrama Fantastyczne Siostry. Y, w opisie macie link. Y, I co, życzymy wszystkim miłego wieczoru. Jeśli podobał Wam się film, tak, lub miłego dnia.
Miłego dnia.
Jeżeli podobał Wam się film, to zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Każda łapka w górę naprawdę wiele dla nas znaczy. I dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmu. Cześć!